Ołtarz rodzinny. Dzień sto siedemdziesiąty szósty, dwudziestego czwartego czerwca. Pamiętaj całą drogę, którą prowadził cię Pan, twój Bóg, przez te czterdzieści lat po pustyni, by cię ukorzyć i doświadczyć, aby poznać, co jest w twoim sercu, czy będziesz przestrzegał Jego przykazań, czy nie. Upokorzył cię, dawał ci odczuć głód i karmił cię manną, której nie znałeś ani ty, ani twoi ojcowie, aby cię nauczyć, że nie samym chlebem człowiek żyje, ale że człowiek żyje każdym słowem, które wychodzi z ust Pana. Księga Powtórzonego Prawa osiem, dwa do trzy. Otóż owce będą rosnąć tylko wtedy, kiedy im dacie pokarm dla owiec. Zatem, gdybyś usmażył wielkiego hamburgera i podał go owcy, ona by nie mogła z tego rosnąć, ponieważ to nie jest pokarm dla owiec. Rozumiesz? A gdybym ja usmażył, albo miał piękny kotlet przygotowany, a podałbym go owcy, to nie jest pokarm dla owiec. Ona by tego po prostu nie mogła spożywać, ponieważ jest owcą. Lecz owce lubią pokarm dla owiec. Zatem jeżeli masz karmić trzodę Bożą, nie karm ich jakąś teologią ludzkiego pochodzenia. Karm ich słowem. Z niego właśnie owce rosną. Karm słowem. Bądź pasterzem, prawdziwym pasterzem. Paś owce moje. Baranki to ci mali, oczywiście, a owce to dorośli. A więc zarówno młodych i starych. Paś trzodę Bożą, rozumiesz? Karm ich słowem. To słowo, rozumiecie, jest prawdą. Jezus powiedział, nie samym chlebem żyć będzie człowiek, lecz każdym słowem wychodzącym z ust Bożych. Czy się to zgadza? Zatem, jeżeli ludzie mają żyć i oni są trzodą Boga, zborem, to oni mają się dobrze rozwijać na słowie i mannie od Boga. To jest Jego manna. W Biblii właśnie to przerabialiśmy tam, tam w wiekach Kościoła. Jezus jest tą ukrytą manną. Chrystus jest manną Kościoła. Czym jest manna? Manna w Starym Testamencie była tym, co spadało świeże z niebios każdej nocy, aby posilać zbór w jego pielgrzymce. Czy się to zgadza? Otóż, czym jest ukryta manna w Nowym Testamencie? Jeszcze małą chwilę, a świat mnie już więcej nie ujrzy. Jest ukryty. Lecz wy mnie ujrzycie, bo ja będę z wami, mianowicie w was aż do skończenia świata. Chrystus jest tą ukrytą manną, która zstępuje od Boga z niebios, świeżo każdego dnia. Każdego dnia.
Nie możemy powiedzieć, otóż przed dwoma tygodniami miałem wielkie przeżycie od Boga, a co w tej chwili, widzisz? Każdego dnia świeże, nowe błogosławieństwo, coś nowego przychodzącego od Boga. Jest to ukryta manna, przychodząca od Boga z niebios, Chrystus. A my ucztujemy z tej manny, którą jest Chrystus. I On nas posila w ciągu pielgrzymki, aż osiągniemy ten kraj po drugiej stronie. Czytaj dzisiaj Księga Powtórzonego Prawa osiem, Psalm dwadzieścia jeden, Jeremiasza czterdzieści osiem, jeden do dwudziestu pięciu, Dzieje Apostolskie dziewięć od dwudziestego trzeciego.